Siemaneczko, jestem RafczesTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszej nagrywce zrobimy opening z tysiąca sztuk gloothbagów. Gloothbagi przede wszystkim możemy zdobyć z bandytek. Bandytek zielonych, fioletowych przede wszystkim lub oramond bossów. Co możemy zdobyć? Przede wszystkim leci z nich bardzo dużo Glooth Spearów, Glooth Clubów, które możemy później sprzedać za tysiąc pięćset, Glooth Amuletów za dwa tysiące sel, Glooth Blade'y tysiąc pięćset sel, Glooth Axe tak samo e, oraz kanapki, które będziemy mogli sobie zjeść, zupę również, Glooth Steak oczywiście też można tylko i wyłącznie zjeść lub komuś rozdać. Glooth Backpack generalnie grosze kosztuje, no ale jeśli może gdzieś tam u was na świecie, może wam się uda sprzedać, oraz Control Unit, który umożliwia nam oswojenie Walkera. Akurat o Walkerze już wspominaliśmy na kanale. Jest jak go ujarzmić. Generalnie Control Unity bardzo często leżą w Oramond Depot i proszą o to, żeby je zebrać i sobie ujarzmić. Także szczerze, generalnie grosze to wszystko kosztuje. Na Tamorze jeden Glooth Bag średnio na markecie kosztuje siedemset golda. Ciężko określić tak naprawdę, ile to jest warte, bo mało ludzi to sprzedaje i tak samo mało ludzi to kupuje. Ja akurat je zdobyłem bijąc banditki, plus troszeczkę kupiłem sobie na markecie, wspomogłem się pod ten właśnie opening. Trwało to naprawdę długo, uwierzcie, ale w sumie summa summarum, dawno nie było tego typu odcinku, także zaczniemy. Na koniec będzie małe podsumowanie. Oczywiście ci, którzy będą na bandytkach latać, bardzo często albo wyrzucają te gloothbagi, albo po prostu je od razu otwierają, dlatego że przykładowo spójrzcie, sto sztuk gloothbagów waży trzy tysiące O Z, czyli dla takiej profesji magicznej to jest naprawdę ciężki towar. Jeśli byśmy chcieli wszystko brać do depozytu cały czas, to pewnie praktycznie co pięć minut byśmy musieli latać do depozytu lub gdzieś tam sobie odkładać, żeby zrobić loot baga. Także kochani, zaczynamy ten opening. Ja przyspieszę tempo razy pięć, pogłośnię muzyczkę, no bo w sumie nie ma co tutaj komentować, a i na końcu zrobimy małe podsumowanie, jak to wygląda z profitem. Wiadomo, jestem sceptycznie nastawiony, bo w Tibii openingi są tak niekoniecznie opłacalne, no ale czasem warto się troszkę pobawić, także zaczynajmy.
Drodzy widzowie, trochę się naklikaliśmy. dwadzieścia dwie strony w depozycie, czyli naprawdę bardzo dużo tych przedmiotów udało nam się zdobyć. Ja akurat nie będę już ich segregował, po prostu szukajką, powywalałem wszystkie inne glot itemy, żeby tam nie sfałszować wyników. W sumie powiem wam, że jestem zaskoczony. Jest profit, ale dojdziemy do tego na samym końcu, także zupek czterysta osiemdziesiąt sztuk, no to sobie kiedyś tam może wypijemy. Glooth amuletów sto siedemdziesiąt pięć sztuk, co daje nam plus trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Glooth Axe sto czterdzieści sześć sztuk, co daje dwieście dziewiętnaście tysięcy profitu. Glooth Backpack ciężko stwierdzić, także go nie liczę po prostu. Glooth Blade sto pięćdziesiąt pięć sztuk, co daje dwieście trzydzieści dwa tysiące. Glooth Club sto pięćdziesiąt trzy sztuki, co daje dwieście dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset. Do tego jeszcze mamy czterysta czterdzieści kanapek, spearów trzysta dziewięćdziesiąt cztery sztuki, które również nie liczę, bo na markecie to tam naprawdę groszowe sprawy wychodzą i w sumie szkoda zawracać sobie tym głowy. Glooth steaków czterysta sześćdziesiąt sztuk oraz Oraz Control Unit, co mnie naprawdę zaskoczyło, jedenaście sztuk tylko na tysiąc sztuk, czyli średnio na sto sztuk wypada. I akurat Control Unit, teraz patrzyłem na markecie, kosztuje około tysiąc sztuk, patrząc na to, że średnio na markecie siedemset golda jest za sztukę, co, co przy takiej ilości sztuk, co otworzyliśmy, co daje nam siedemset tysięcy wydatku. Profitu zrobiliśmy lekko ponad jeden K K, plus jeśli te plecaki, może te, nie wiem, <laughs> steki zupy udałoby wam się sprzedać, to byłoby oczywiście więcej. Także kochani, szczerze pierwszy opening z jakimś tam <laughs> niewielkim profitem, ale jest, szczerze sceptycznie byłem do tego nastawiony, że pewnie będzie waste na maksa, a jednak się nam to zwróci. Wiadomo, że trzeba jeszcze dodać to, że albo sprzedamy to na markecie taniej, bo wątpię, że drożej, albo po prostu będziemy bardzo długo musieli biegać, nie jesteśmy rycerzami i pewnie trochę rundek byśmy musieli wykonać, żeby to wszystko sprzedać tam u sprzedawców na oramond. Także kochani, drodzy widzowie, jeśli wam się oczywiście odcineczek spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, w dół, a jeśli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję, bo nic bardziej tutaj nie motywuje człowieka jak suby. Także kochani, jeśli macie oczywiście pomysł na jakiś inny opening, no bo akurat opening z gloothbagami robiłem dwa lata temu, to akurat pamiętam, ale jeśli byście mieli jakiś pomysł, żeby powtórzyć jakiś inny, nie sto dwadzieścia pięć sztuk, tylko tysiąc, to śmiało piszcie w komentarzach. No i dziś wyjątkowo, jeśli będzie sto łapek w górę pod filmem, to przy następnym odcinku losuję z komentarzy, czyli macie czas do następnego odcinku, czyli pewnie kilka dni, a maksymalnie tydzień z komentarzy losuję osobę, która, która zdobędzie dwieście pięćdziesiąt tibia coinów. Także zachęcam do komentowania, łapkowania. Jak się uda, no to, no to będzie giveaway. Także ja życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, na razie, cześć.